Siemanko, to Meszek, a dzisiaj zagramy w Uboata. Jak widzicie, tu w poprzednim odcinku zatopiłem oczywiście też, słyszeliście przez chwilę moje gadanie. Ja już tak mówiłem. Oczywiście mój system, ten który tutaj widzicie, jest genialny. No i widzę, że mam lepsze klatki, bo to jest ponad 100 klatek na sekundę. To jest normalne. Już później to spada do tych 25 klatek na sekundę, kiedy my to skipujemy. Oj, amugatory. Oj, płynę na amugatorach. Zapomniałem się przełączyć na drugie silniki. Tak jak mówiłem. Ten port dla mnie jest bardzo wygodny do ataku. Tylko trzeba mieć niezłego skillsa, żeby nas nie wykryli. No ja bardziej, wolę bardziej. Chcę gdzieś teleporty atakuje, ale tu dość dużo okrętów, ale ja wolę bardziej to tak w tej okolicy tak gdzieś pływać. Jest mi łatwiej tutaj wykryć te statki. Oczywiście jak będzie już pełny patrol. Potem to będziemy wracać. Oczywiście. O, a my tu kurczę mamy. No proszę, proszę. No co my tu kurczę mamy? Proszę, proszę. Stragan z działami. Uwaga. Zmieniamy kurs. Maksimum prędkość. Przygotować torpedy. Przygotować torpedy. Jakie mamy? Słabo. Płyniemy po skroś. Wykrywa nas. Pies bojowy. Nie wiem dlaczego on nie odpoczywa. W dół! W dół! Ciągniemy w dół. Wiem, że mam jeszcze skille na to, ale... I mamy dość fajny okręt, bym nie powiedział, w lecie się te modele poprawiły. Nie wiem, czy to było spowodowane, niestety, nie wiem. Nie wiem, czy to było spowodowane. Dlaczego mi się model nagle zaciąłem. A oczywiście korzystam z bardzo dość fajnego moda. Dobrze, że ten jeden mod, to oczywiście miałem taki, ale ten mod poprawia mi widoczność zbiorników balastowych, które są dość genialnie.
Jest zrobione. W tej chwili tutaj nam się namierzyć ten okręt. On będzie wykryty. Po czasie będzie, ale będzie. Wiecie co? Ty mi się będzie chyba tam przydasz. Patrzymy nasz kurs. Chcę zbliżyć do niego jak najbliżej. Tym większe prawdopodobieństwo, że on dostanie, tym jest... Ale pośrednio, bo z kilometr walę. Dobra. Odpowiednia wysokość do wywalenia torped. Dobra, możesz odpocząć. Jest idealna odległość do wyrwania torped. Spoko, to nie jest pancernik, tu dam może te 2 metry, ale dam maksymalnego speeda torped. Poszły! Torpedy! Pierwsza trafia. Pierwsza trafia w cel. Poważne wyrwę. Zmienia kurs. Jeżeli będzie wykręcał w tą stronę zamyślę, czyli będzie zakręcał na lewo, to się nastawi na kolejną torpedę. Zadałem za duży rozrzut. Teraz będziemy podchodzić jeszcze bliżej. Teraz dałem tezem ciutko pod kątem. Idealnie. Nie będę marnował. Zobaczymy, ile w ogóle mam to w ogóle w luku. Dobra. Pora zaszaleć. Zabrałem jeszcze jedną. I to nie, na stronie nie wystarczą. Numer 3. O nie, no już po takim trafieniu to się już nie możesz utrzymać. Dostałeś poważne trafienie. Aż ci widać, aż ci kabłąk widać. Zewnętrzny. Aż ci widać, aż żebra ci widać. Bo okręt ma żebra. No statki mają żebra. Ale się zapalił.
A przegół na dziób. Bo jak to powiedzieć, dostał maszynownię. To jest potężny cios. On się musi spalić. Dobra, maszynownia opuszczona. O nie, to jest piękna screenshota. Dobra. My swoje zrobiliśmy. Możemy stąd szybko spadać. I tak mam bardzo mało torped, więc to się już nie opłaca. My już swoje zrobiliśmy. Okej, się muszę wynurzyć. To jest piękne.
Wiem, że to jest tragedia.
Ale dość pięknie ten okręt załatwiłem. Skutecznie i szybko. Obserwacja. A my stąd jaki to... O jać, ale skopałem.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Kurs setzen.
I w tej chwili robimy spadówkę. Udało nam się bardzo dobrze załatwić. Teraz ta gra już mi się tak mocno mi się nie kresze jak kiedyś. Że kiedyś miałem problemy z tą grą, że mi się... Wywala mi się w portach, a oczywiście porty to jest akurat masakra. Ja raczej na odcinkach nie będę pływał do portu, bo to jest dość słaby pomysł. Bardzo słaby pomysł. Zaraz mi powinien mi zniknąć. Dam ciutko większy rozmach, żeby ciutko odbić od lądu.
Kurs auf diese Legen Sie den Kurs an.
Bardzo ładnie okręt został zatopiony. Lepiej tego sobie nie mogłem wymarzyć. Dobra, teraz możemy bardziej ściąć.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Legen Sie den Kurs an.
No i my już spływamy. Spływam stąd. Spływam stąd.
Bum. Płyniemy standardową prędkością. Te 12 węzłów. Maksymalna prędkość tej łodzi to jest około
A 40, tam 30 węzłów. No, to jest naprawdę dość szybko. Aha. Myślę, że to wszystko przekatkuję.
Bo nie chcę ryzykować niepotrzebnym dostaniem w lej. Lagiem takim konkretnym, więc wolę...
Dobra, jeszcze się pot nie zabił. Do końca. Czy coś waguje jeszcze? No, bo wolę utrzymać wzdłuż lądu. Ale dam taki tryb. Żeby jakby co. Tak mi się zrobi lag. To, żeby mi grę mi nie wypieprzyło mi do pulpitu. O. Nie. A jednak nie.
Bo się denerwuję, nie? Bo ja nerwów mocno denerwuję. Bo jak nie widzę tego wczytywania, to się to załamuję. Bo ja się bardzo mocno boję.
Kurs setzen.
Ja jak znam tą grę, no oczywiście ma problem z optymizacją, nie ma, jeszcze nie zoptymizowany, ale nie robi co pieprzoną kratkę non-stop pewnych czynności.
Miałem ściągniętego takiego fajnego moda do uboata, ale niestety ten uboat chyba miał inne tekstury i się kłócił z resztą modów. To jest chyba połączenie, to jest chyba paczka modów, połączenie wszystkich modów razem. A ja się później zobaczę, co tu później jest. Ale skin to to zostawię. Mam próbę eksperymentować. I w tej chwili powinniśmy mieć o wiele więcej punktów.
Beim BDU wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit.
Jak wiecie, nam jednego punktu na nie zaliczyłem punktu reputacji. Ale już na pewno nam zaliczy punkt tylepu. No ja widzę, że nie, ale to za te punkty.
Beim BDU wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
Na razie to się powoli robi, ten go to bardzo powoli, na razie nie. No i przygotujemy cały uboat do wypłynięcia.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Znowu w morze.
Schau mal.
Oczywiście to jest tylko żywność. Przede wszystkim idę w żywność. Oczywiście to mógł być, ale ten mod dość zmienia mi mechanikę. Dobra, to weźmiemy paliwo, torpedo. Widzę, że za 10 800 będą na pokład. To będzie troszeczkę gorsze. No ale to nie szkodzi. Amunicja, działo. Na razie nic nie zużyliśmy. Tu mamy na dole, apteczkę mam też na dole, więc możemy to też jeszcze pokombinować z tym. Tak jest z nami tutaj, ale raczej nie. Wtedy są, to już jest. Już też już jest. Kładzie, dobra, więc też możemy też to przeskipować. Dwie T. Jeszcze zobaczę, czy nasze punkty. Nie. Wszyscy, że nie mają. A ja wolę sprawdzić, czy nie ma nie awansować. Znaczy to jest. Może to jeszcze tak szybciej dalej muszę zobaczyć. Oczywiście, czy to mi się nie weszło, nie. Nie weszło na umiejętności. Ja teraz sprawdzam, czy nie weszło na jakieś nowe. Nie. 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 Dobra. Okej, wyłączyć tego mi ten efekt, to mam gada na tego marnuję.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Teraz załadować maxi na maksa.
Schau mal.
Oczywiście muszę na nasz kochany uboat ulepszyć. Dobra, torpedy. Żywność, żywność, okej, dobra, jeszcze tylko to troszeczkę poprawię. To jeszcze poprawię. To jest pewnie fura. Gotowe. Jeszcze jest godziny. Oczywiście zaraz pójdę, tylko najpierw chcę zakończyć jedną rzecz, czyli rozpocząć płynięcie na kolejny
Beim BDU wurde viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit. Dies sind die heutigen Aufträge vom BDU.
patrol. Oczywiście to jak będzie jakaś duża reputacja.
To jest 60. Ataki na porty troszeczkę słabo mi wychodzą. Chyba wam to pokazywałem, że się tam po prostu kampi się w jednym punkcie i się do nich strzela. A ten port nie jest trudny. Zależy, jak wpłynie się. No ja to mogę to wziąć. Bo to jest za 100, a mamy około 99, więc to nam zaliczy nam dość sporo.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Legen Sie den Kurs an.
Zaliczy nam jeszcze w innym zamach to będzie. Ale dobra, możemy już odpływać. To możemy wziąć. Chłopie, moglibyś tak się za to. Oczywiście, że te LED były lepsze. To możemy załatwić, wychodzimy. Łączyć sprężarkę tą. Oczywiście można tam się zanurzyć trzy razy wcześniej. Jak się płynie. Ale wolę jednak nie ryzykować zbytnio. Oczywiście ten port nie jest dość łatwy. Trzeba tylko dobrze wejść. Pod dobrym kątem. I tak mówiłem. Mam jeden punkt. Oczywiście załoga będzie ogarnięta. Bo tu był też mały problem tu, w tym miejscu, że zaczęli bagować. W tym kwadracie, jeżeli będzie dobra pogoda, bo też był to wschód słońca, że to byłoby to na przykład wschód słońca, czyli żeby słońce wschodziło właśnie, żeby byli skierowani bardziej pod kątem, czyli od słońca, czyli w tą stronę, bym atakowali port. Wtedy nie byli nas gorszy, by nas wykryli od tej strony. Czyli zaatakowanie w stylu lafu, czy właśnie tego lotnictwa. Tak samo jak lotnicy atakują od strony słońca. Skutkowało bardzo dobrą skutecznością ogniową. Oczywiście jak będą, oczywiście będą. Oczywiście można spróbować uciec im. Ale mamy się wykryte i też tak będzie. Bo w tym systemie to ja mogę na napad, bo próbować. Oczywiście muszę mieć. Się muszę zatrzymać, muszę to zrobić zawsze do dive'a, czyli ja po prostu troszeczkę się zatrzymam w miejscu. I na wyżej będę musiał na oko, będę musiał te torpedy celować na wyżej. Te torpedy są namierzone, po prostu wywalę z dnia, będzie musiał zrobić, wiesz, po prostu odpalę te torpedy. Bo już nie będę został tak długo, jak tylko się da. Więc to jest tyle, ile okrętów, ile jest.
Tyle, ile było. Mam nadzieję, że przed końcem odcinka my tam dopłyniemy. Teraz tylko mały, mały skrót teraz dokonam, ale małego cięcia. Wolę płynąć bardziej tak pod takim kątem. Bo jak będę wiedział, że tam coś jest, bo tam jest siatka wykrywowa. Dość potężna siatka. Troszeczkę wyżej. Bo tu się tylko będzie nas wykrywać. Dobra. Poczekam, aż to się czyta. Zaraz my się tutaj pożegnamy. Subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć.